Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym haulu lumpeksowym. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Kochani, teraz zacznę od, tak jak zwykle, stylizacji, którą mam na sobie. Tak jak zwykle, akurat. Czasem, Joanno, zaczynasz od wielkiego przemówienia. Także dzisiaj przemówienia chyba nie będzie. No, ewentualnie, jeżeli coś mi się w międzyczasie przypomni, to sobie, to na pewno tutaj Wam coś powiem. Natomiast jestem bardzo zadowolona z tej sukienki, którą mam na sobie. Jest ona bardzo fajna. Kupiłam ją w Tania Odzież Retro. Pochodzi ona z Mango. Jest w rozmiarze M. Troszeczkę ją zwężałam. To tak na wstępie i na szybko. Ogólnie piękne kolory, bardzo wygodna, można ją nosić jak taką hiszpankę. Ja trochę sobie spiekłam ramiona ostatnio, słuchajcie, zobaczcie, co widać na załączonym obrazku, jak zwykle, ponieważ zapomniałam posmarować się filtrem ochronnym, a ramiona co roku mam spieczone. Nigdzie się tak to nie opalam, ale ramiona wiecznie mam spieczone i później mnie bolą. Natomiast od Natalki mam taki preparat fajny z Arbonne, który świetnie chłodzi i mam zamiar go w weekend od Natalki troszeczkę wziąć, to znaczy sobie troszeczkę go wypróbować. Jeżeli będzie super, tak jak Natalka twierdzi, to sobie zamówię. Moi drodzy, więc tak, ta sukienka naprawdę jest świetna. Dodałam do niej żółte dodatki, taki blady żółty, żeby tak trochę, wiecie, coś dodać od siebie. O, może w ten sposób powiem. Sukienka jest świetna i kojarzy mi się z materiałem, z którego szyłam kiedyś sukienki do mojego sklepu, razem z krawcową, właściwie krawcowa szyła, <laughs> ja projektowałam. Także mam gdzieś taki materiał, bardzo dużo mam tego materiału, może kiedyś też takie koktajlowe jeszcze sukienki uszyję, może odtworzę to, co było, jak nauczę się tylko, wiecie, tak szyć od podstaw. No i powiem Wam, że moje ostatnie zakupy w lumpeksach są naprawdę rewelacyjne, bardzo udane, bo znalazłam dużo takich fajnych perełek. W Tania Odzież Retro zauważyłam, że teraz jest dużo takich rzeczy z sieciówek, ale też jest troszeczkę drożej, a nawet sporo drożej, może nie troszeczkę. Natomiast warto tam zaglądać, dlatego że można znaleźć świetne rzeczy. I ostatnio był taki wysyp po prostu ubrań sieciówkowych. Dużo było rzeczy z Mango, dużo było różnych pasków. Oczywiście też są to ceny niższe niż wiecie, tak jakbyśmy kupowały to w sieciówce. Ta sukienka kosztowała chyba 45 euro, tak było napisane, więc taka droższa troszeczkę. Natomiast Droższe i nie droższe. No dobra, jeżeli chodzi o sieciówkę, no to powiedzmy, że droższa, ale jeżeli chodzi o sukienki, które są dostępne też w internecie, to też taka cena nie najwyższa. To zależy, słuchajcie, jak na to spojrzymy. Natomiast wiadomo, że w lumpeksie cena jest niższa, przystępna, aczkolwiek też nie była najtańsza. I kupiłam ją jako nową, była nowa z metką, także też fajnie, że akurat udało mi się taką sukienkę znaleźć. Może też, wiecie, gdybym nie umiała szyć na maszynie, troszeczkę zwężać, to M-ka byłaby zdecydowanie na mnie taka, wiecie, luźniejsza i ta sukienka musi być trochę bardziej tutaj dopasowana, więc wtedy bym jej nie wzięła, ale ze względu na to, że umiem zwężać i szyć na maszynie, no to jak najbardziej mogłam sobie na nią pozwolić. Teraz, kochani, perła nad perłami, można tak powiedzieć. Kupiłam sobie takie sandałki na lekkiej platformie, które są włoskimi butami i to jest marka Miu Miu. Cena tych butów to jest około 4000 zł, wiecie, kupując je w sklepie. Buty skórzane, przepiękne, one są takie w kolorze taki ciemnozielony, ale te buty mają na całej swojej powierzchni takie błyszczące cekinki, bo one są ogólnie takie zielone cekiny, ale błyszczą się w przeróżne takie jaskrawe kolory. Tutaj możemy wydobyć z nich i czerwony kolor, i pomarańczowy. Naprawdę jest na nich mnóstwo pięknych takich odcieni, bo w zależności jak na nie patrzymy. Z daleka wyglądają jak takie brokatowe, ale to są właśnie cekiny. Bardzo wygodne, są w rozmiarze 40, to nie jest mój rozmiar, ja noszę maksymalnie 39, ale ze względu na to, że to są sandały, to jeszcze gdzieś to przejdzie, bo nie wyglądają na takie mega za duże. Tak wiecie, no ten centymetr mogłyby być mniejsze, ale to już jest takie, wiecie, przyczepienie się. Natomiast samo to, że ta marka robi przepiękne buty i ze względu na to, że są to buty oryginalne, zdecydowałam się, że wezmę ten rozmiar 40. Od biedy, co nie? Od biedy buty za prawie 4000 wezmę sobie. Także jestem bardzo zadowolona i zdecydowanie to jest teraz taki mój faworyt, ale też nie względu na to, że są to buty od projektanta, tylko bardzo mi się podobają. Teraz właśnie taki model buta jest modny, ale też ja gdzieś kiedyś już nosiłam takie sandały na platformach. Te zdecydowanie do mnie jak najbardziej przemawiają. Ta platforma nie jest aż taka wysoka, ale przez to ten obcas jest też wyższy, więc one są dość wysokie. Natomiast są niesamowicie wygodne i one pojawiły się w którejś z dzisiejszych stylizacji. Bardzo mi się przydadzą teraz latem tak na co dzień, do różnych stylizacji, do ożywienia tych stylizacji. Gdzieś taki delikatny błysk na nich będzie. Są naprawdę rewelacyjne i te buty kupiłam w sklepie Ubieram. Ostatnio praktycznie jeżdżę tylko do tych dwóch sklepów, plus ten mój taki za McDonaldem, ja się śmieję. Kto jest z Łomży, to wie, gdzie ten sklep się znajduje, czyli te trzy sklepy odwiedzam, tak powiedzmy, regularnie. A jak jestem tak gdzieś przejazdem, powiedzmy, i widzę jakiś lumpeks, to też tam sobie z miłą chęcią zachodzę.
W dzisiejszym filmie też będzie taka torebka w stylizacji, która tak naprawdę fajnie się z takim swetrem dopasowała, a właściwie to już zaraz Wam ten sweter też pokażę. Skoro już pokazuję torebkę, to od razu i sweter. Pasek mamy dopinany, możemy go sobie odpiąć, przymocować inny. Torebka taka do ręki, bardziej kopertówka, marka Topshop i ona jest bardzo fajna, ma tutaj zdobienie w postaci i takie, tu są wyhaftowane te kwiaty i trochę cekinów. Taka na bogato, powiedzmy, bardzo mi się podoba. Jeszcze tutaj dodatkowo srebrny łańcuszek, takie obszycie, wykończenie tej torebki. Z tyłu tak się prezentuje, jest taka czarna, też ją kupiłam w sklepie Ubieram. Bardzo mi się podoba, słuchajcie, ja lubię takie torebki, ogólnie dużo torebek lubię, dużo, dużo różnych modeli. No musi się coś na tej torebce dziać, też nigdy za wiele torebek stwierdziłam, kiedyś miałam tylko kilka, teraz mam znowu bardzo dużo i zauważyłam, że każda tak naprawdę mi się przydaje do różnych stylizacji, więc torebek nigdy za wiele. No i słuchajcie, sweter też z Topshopu, nawet marka się tutaj, to się wszystko tak ze sobą dopasowało, nie dość, że jedna i druga rzecz jest z tej samej sieciówki, no to też właśnie dlatego te kwiaty jakoś tak są do siebie podobne, zwłaszcza ten tutaj wyhaftowany do tych, które znajdują się na tym swetrze i stworzyłam sobie taki komplet, powiedzmy. Jeżeli chodzi o dół, no to tutaj założyłam takie metaliczne bajkery, natomiast ze względu na to, żeby nawiązywały do obszycia, jaki jest w tej torebce, czyli do tego srebrnego łańcuszka. Natomiast myślę, że tutaj jeszcze mogę założyć coś w kolorze takim blado-czerwonym, delikatnie różowym, też czarne jakieś, czarny coś na dole, czarnego, coś czarnego na dole, także na co będę miała ochotę, słuchajcie kochani, to sobie ubiorę. Z tyłu sweter tak się prezentuje. Jest to sweter akrylowy, więc był trochę skosmacony. Udało mi się go, tak wiecie, porządnie wypielęgnować. Wygląda praktycznie jak nowy. Bardzo fajne te takie kwiaty są żywe. Tu jest na nich takie cieniowanie jakby, więc to wszystko bardzo fajnie wygląda. No i z tą torebką też jest to taki ciekawy dość zestaw. Taki pasek ostatnio też udało mi się kupić. Miał on tutaj takie wytarte, wiecie, te pączki czarne, natomiast wzięłam czarny marker i czarnym markerem to odświeżyłam. Muszę to jeszcze jeden raz poprawić i na to położę top przezroczysty i utwardzę to w lampie, tak jak sobie robię paznokcie hybrydowe. Więc to wszystko będzie wtedy zabezpieczone, zaimpregnowane, odświeżone i wszystko ok. Pasek oczywiście standardowo na mnie za duży, jak wszystko w tym życiu, więc zrobiłam sobie supeł. No i mogę sobie tę szerokość dopasowywać. On jest zapinany na taki haczyk, więc jest ok, bo normalnie tutaj ta szerokość jest zdecydowanie nie dla mnie. Natomiast jeżeli zdecyduję się ten pasek założyć na przykład na jakiś płaszcz, na jakieś futerko, to będzie on wówczas na mnie dobry. Bardzo mi się spodobał. Gdzie ja go kupiłam? Nie pamiętam już, kochani. No w lumpeksie, ale w którym to już nie wiem. Już nie pamiętam.
Teraz, kochani, taki przepiękny sweterek wełniany. Jest to kardigan, który jest śliczny. Ma takie złote obszycie tutaj w postaci takiej nitki, też jakieś takie cyrkonie, no i ma cudowne guziki. Tutaj ma jedną wadę, słuchajcie, ktoś go tutaj zszywał i też jest dziura. Jest to, mówiłam wełna, tak, jest to 100% wełny, ale on nie gryzie. No i tutaj będę musiała sobie to naprawić. Nie ma żadnego problemu, bo coś w kolorze złotym sobie tutaj naszyję. I w tej stylizacji właśnie z tym sweterkiem wystąpił pasek, który przed chwilą Wam pokazywałam, czyli taka stylizacja na bogato, do tego skórzana spódnica czarna, no i te właśnie nowe buty, które mają gdzieś tam połysk na sobie też, gdzieś widać kolor czerwony. To już taki szczegół, ale ogólnie też pasują do tej stylizacji. Moi drodzy, jeżeli chodzi o ten sweter, to czy mówiłam Wam, że przygotowuję się już do jesieni, do zimy, już nawet <laughs> powoli, bo już wkrótce tak naprawdę październik. Ja tak zawsze przyspieszam sobie te miesiące, bo to szybko zleci czas tak naprawdę, a już będę miała gotową garderobę. No i wówczas jesienią będę zbierała rzeczy i kupowała na lato. I będę na to lato czekała, na wiosnę i na lato. I ja tak mam, słuchajcie, i tak mi to życie mija fajnie. Jeżeli chodzi o ten sweter, no to musi być też załamanie takiej pogody, żebym ubrała tę stylizację, czyli taki chłodniejszy wieczór, taki zdecydowanie chłodniejszy wieczór, bo wełna bardzo grzeje. No i wtedy mogę sobie pozwolić jeszcze tam na tą spódnicę, czyli to jest taka stylizacja nietypowa, bo ta nasza pogoda też jest taka nietypowa i warto mieć też takie nietypowe stylizacje, słuchajcie. Mnie zawsze osobiście jest tutaj na górze zimniej, na dole mi jest chłodno, a też nie lubię się za bardzo przegrzewać, więc to jest taka stylizacja typowo dla mnie, typowo taka w sumie bliżej nieokreślona. Kochani, pokazywałam Wam ostatnio chyba tę rzecz, jak się nie mylę, a jeżeli Wam nie pokazywałam, pokazywałam, wiem już dokładnie, z taką czerwoną spódnicą aksamitą, ale bardzo słabo było to widać. Z jednej strony, bo było to pod taką fioletową marynarką wełnianą, natomiast wymyśliłam ostatnio mnóstwo stylizacji z tym. No i dzisiaj postanowiłam, żeby Wam to jeszcze raz pokazać, a w kolejnych filmach też jeszcze Wam to pokażę, bo kupiłam taką fajną fioletową spódnicę dłuższą i to super do tej spódnicy wygląda. Także jeszcze to zobaczycie, ale dla przypomnienia dzisiaj jeszcze Wam to raz pokażę. Na przykład moje dwie dzisiaj takie propozycje. Pierwsza, założenie tego na kombinezon, taki bardzo dopasowany. A druga opcja, i to będzie jako taki top, a druga taka opcja to będzie służyło jako pasek. I w tym momencie to jest u góry takie szersze, natomiast chcąc tego użyć jako pasek, musiałam to przekręcić i założyć w ten sposób. Bo jednak wiadomo, tutaj mamy talię, a tutaj biodra, więc musi być taka proporcja zachowana. Zwężenie u góry, Ku dołowi się to rozszerza. No i mam też taki właśnie dzięki temu pasek niechcący. Więc różnie można takie topy nosić i zakładać. On ogólnie jest przepiękny, bardzo fajnie, w bardzo piękny sposób jest ozdobiony. No i naprawdę do różnych rzeczy będzie mi pasował. Muszę koniecznie Wam nagrać stylizację z nową taką spódnicą, tylko ona jest do zwężenia, więc jak ja ją przerobię, to będzie znowu stylizacja z tym topikiem. Kochani, ostatnio też kilka odcinków temu pokazywałam Wam coś takiego, ale nie w stylizacji, bo to było bardzo zmechacone, to było do zwężenia i ogólnie przeszło całkowitą metamorfozę, taką modyfikację, dlatego że nastąpiła tutaj taka modyfikacja. Tu były wszędzie guziki, które były takimi atrapami. One się nie rozpinały, były niby takie ozdobne. W momencie, kiedy ja to zwęziłam, to w ogóle źle się układało. Nawet przed zwężeniem to coś było nie tak, bo to jest stara rzecz i ogólnie taka rozciągnięta. Jeszcze tutaj muszę to przyszyć, żeby tej flizeliny nie było widać. Z tyłu tak się to prezentuje. W miarę możliwości, tak jak najlepiej potrafiłam, starałam się to, wiecie, wypielęgnować maszynką do swetrów, do golenia. Natomiast zostawiłam sobie tylko jeden guzik tutaj. To jest teraz taka narzutka, taki powiedzmy kardigan. Też można sobie to rozpinać, zapinać i taka moja nowa odsłona tej rzeczy. Kochani, cekinowe takie spodenki z wysokim stanem, które są, pochodzą z, jest to marka Missguided, rozmiar 6. Miałam kiedyś takie, też były nowe z metką. Kupiłam je w sklepie Ubieram, z tyłu tak się prezentują. Są zapinane na zamek. Kiedyś miałam wersję chyba czarną albo fioletową, czarną na pewno, a fioletową chyba też, coś podobnego na pewno, też takie drobniejsze cekiny. I tutaj, jeżeli chodzi o stylizację, to latem można sobie to wykorzystać na różne takie fajne wieczorne wyjścia, do jakiejś koszuli też czarnej. Mój pierwszy taki pomysł to była biała koszula standardowo, ale też później pomyślałam sobie, dobra, coś innego tutaj wymyślę. Spodenki są ogólnie bardzo fajne, wygodne, nigdzie tutaj nas nie gryzą, bo w środku jest taka podszewka. Mogłabym mieć takie w kolorze, słuchajcie, zielonym, pomarańczowym. Są takie? Nie wiem, możliwe. Może kiedyś trafią w moje ręce. Kolejna rzecz to też takie spodnie, które pochodzą z Primarka, są w rozmiarze 34, bo pamiętam. Tylko musiałam się upewnić jeszcze, czy to jest Primark. To spodnie takie z ekoskóry, które, spodenki właściwie, które były też nowe z metką. Też je kupiłam w sklepie Ubieram. Bardzo fajne, lubię takie klimaty, zawsze można je sobie skrócić, zmodyfikować, na co tylko będę miała ochotę, ale zostawiam sobie wersję taką dłuższą do białej koszuli, do takiej właściwie biało-czarnej, bo ta najbardziej tutaj pasowała. Ma taki bardziej charakter mocniejszy. Przez te czarne dodatki, które ma na sobie, jest ona taka bardziej charakterna, ta koszula, i dlatego postanowiłam ją tutaj akurat zestawić z tymi spodniami, spodenkami. No wiecie, ciężko to nazwać, bo to takie bermudy, spodenki, no spodnie to nie. Nie, Joanno, to nie są spodnie. Także z ekoskóry i na pewno mi się teraz przydadzą na różne takie, wiecie, biznesowe spotkania, ja to tak nazywam, na takie nasze spa. Jak najbardziej. Bardzo wygodne i dość ciekawe. Kochani, kolejna rzecz to jest sweter, który bardzo dawno temu kupiłam, ale jeszcze Wam go nie pokazywałam. Może nie tak bardzo dawno temu, ale jakiś czas temu na pewno. Teraz są upały i ja zaczęłam mierzyć te wszystkie swetry, było mi niesamowicie gorąco, no ale już czas najwyższy, żeby ten sweter Wam pokazać. Jest to sweter vintage, kojarzy mi się z marką Gucci, ogólnie z projektantem na pewno z jakiejś wyższej półki, bo tam są takie różne dziwadła i takie właśnie nietypowe rzeczy. No i ten sweter też jest taki nietypowy. W składzie tutaj jest wełna, jest kaszmir, z tego co pamiętam. Mamy piękne tutaj takie pączki włochate. Z tyłu tak się prezentuje, jest przepięknie skrojony, uszyty i tutaj też jest taki guziczek perłowy. To jest bardzo ładnie taka łezka wycięta, wszystko się tutaj zgadza, kolory bardzo fajne, taki cieniowany. Założyłam do tego też w kolorze takie spodnie, leginsy, no i czekoladowe kozaki, bo one od razu mi się tak skojarzyły. Też będę starała się coś jeszcze z tym sweterkiem wykombinować. Może jakieś dżinsy, słuchajcie, dla odmiany i jakieś takie do tego brązowe botki, nie te czekoladowe kozaki. Także tutaj opcji jest bardzo, bardzo dużo. Sweter jest rewelacyjny. Ja jeszcze go nie zdążyłam wypielęgnować, więc czeka jeszcze na takie, powiedzmy, odświeżenie i będzie naprawdę w idealnym stanie. Ja jestem z niego tak zadowolona, kocham takie rzeczy, właśnie takie nietypowe, takie dziwadła, jak ja to mówię, bo są przepiękne. Ostatnia rzecz na dzisiaj to też takie dziwadło w sumie, to było poplamione trochę, ale udało mi się to po prostu wyczyścić. Tutaj przybrudziłam pudrem niestety, jak zwykle, bo to się kładzie tak przez głowę. Natomiast ogólnie jest to bardzo fajne i powiem Wam jedną rzecz, to było 3 razy większe, natomiast w pralce niestety się skurczyło, nie mam pojęcia dlaczego, chyba trochę było 30 stopni, miałam to w 20 wyprać, no ale żeby 30 stopni tak doprowadziło, żeby to się tak skurczyło, nie mam pojęcia. Tu jest w składzie wiskoza, to na pewno. Też takie a la Versace mamy tutaj ozdoby, się śmieję, przepiękne, złote takie, tutaj jest zdobienie. To jest też takie regulowane. Można to sobie tak na maksa rozszerzyć, bo tu jest taki sznurek. Wstawiona jest dodatkowo pod spodem bluzka, dwa rozcięcia z boku, z tyłu mamy też takie wiązanie. Bardzo mi się ta rzecz podoba, stylizacja bardzo prosta, banalna tak naprawdę, ale gdzieś też Fajna, więc dół przedłużyłam sobie tym samym kolorem, a zakończyłam wszystko butami, które są z takimi diamencikami, z takimi zdobieniami. Chciałam, żeby bardzo mocno nawiązywały do tych zdobień, które tutaj się znajdują, więc bez takich większych szaleństw, ale jest to taka świeża stylizacja, taki powiew świeżości, kobiecości, trochę może delikatności. Bardzo mi się ta stylizacja podoba. Kochani, to już wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie, kochani moi, w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dodam tylko, że do tej stylizacji ogólnie miałam paznokcie w kolorze pięknym, takim różowym. Ostatnio miałam na filmie, ale zaraz przemalowałam na niebieski kolor. No może dzisiaj mi nie za bardzo pasowały, do niektórych stylizacji jak najbardziej. Ale wiecie, tak chciałam zaszaleć sobie trochę. I zaszalałam. Dobra, pozdrawiam Was, trzymajcie się. A, przepraszam, najważniejsza rzecz. Alleluja, wróć. Kochani, więc tak, nie czwartego, 2 lipca wybieram się do Suwałk. I ostatnio w komentarzu jedna osoba napisała do mnie, że jest z Suwałk, tylko nie ma imienia i nazwiska, bo macie też, tak jak ja, Joanna, projektuję, macie różne takie powymyślane swoje nazwy. Niektórzy mają rzeczywiście imię i nazwisko. Bardzo bym prosiła, że kto jest z Suwałk, niech się do mnie koniecznie odezwie, czy na Instagramie, czy na Facebooku, czy też na YouTubie. Ja Wam podam mój numer telefonu i bardzo bym się chciała z Wami spotkać 2 lipca w Suwałkach. Także odzywajcie się koniecznie, pamiętajcie o tym. Zaczynamy od Suwałk, później pewnie będzie Warszawa, a z Warszawy sporo osób, także będziemy organizować spotkania. Mam nadzieję, że zechcecie się ze mną spotkać. Także koniecznie bardzo proszę wszystkie osoby z Suwałk, żeby się do mnie odezwały pod tym filmem. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.